Siemanko, z tej strony Patryk z kanału Bobereczek. Witam Was wszystkich i chciałbym Was też przeprosić. Przeprosić, że usunąłem poprzedni kanał. Niestety musiałem to zrobić z powodów prywatnych. Ale wracam silniejszy, z większą energią, z większą chęcią i większym śmiechem. Co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że będzie fajnie. A dzisiaj zabieram Was na dwudniowy, w sumie dwa wypady wyjścia do jeziorka. Trochę pomoczymy Deusa, wiadomo. Bez kablowca, ale tym razem będzie kabel, bo oczywiście wchodzę do wody. Dzięki, że wracacie do mnie. Bardzo mi miło i mam nadzieję dalej kręcić te nasze śmieszne filmiki. Pozdrawiam Was wszystkich i do pierwszego sygnału. Trzymajcie się. Jeziorko wygląda tak. Nic szczególnego, ale szczególne są rzeczy, które ludzie gubią tam w środku. Ale wiadomo, jeszcze tutaj można pochodzić. No i też zajrzeć pod ławeczki, czy nie ma żadnej złotóweczki. <laughs> Dobra, ja się przebieram w pianeczkę i wskakuję do wody. Drugi sygnał i mamy taką pineskę, kurczę, i to nie jest fajne. Komuś uratowałem wakacje. Kasa 2 złote PRL. Ekstra. Idziemy tam dalej. Może będzie złotko. Ale mi dźwięczy tu w uszach, tyle sygnałów jest. Tu mamy jakieś folijkę raczej. No. Tu mamy monetę. 2 grosze. 2 grosze jest. No i patrzcie, jaki mam fancik. Polex. Klucz Koszalin. Ktoś tu zgubił i płakał. I kolejny grosik. Na szczęście. Oby dopisało.
Godzinkę pokopałem. Na razie monetki wychodzą. Nie za dużo, bo nie za dużo, ale coś tam jest. I zapraszam Was na grupę Kaszubskie Albatrosy na Facebooku. Razem z Kaszubskim Poszukiwaczem i wieloma innymi wspaniałymi ludźmi tworzymy fajną społeczność, do której chętnie Was zapraszam. Dużo śmieszków o wykrywaczach metali, o detektorach i inne czarne humory. Zapraszam. No i mamy <clears throat> jednego fenola. 1935. No to głęboko był tu zakopany i długo przeleżał w wodzie, ale fajnie. Akcent historyczny jest. Brudna ta woda, okropnie. I mamy kolczyka. <clears throat> I mamy sreberko. Czy nie? Nie wiem. Ale jest kolczyk. Patrzcie na to. Polski Fiat 126P. Ale plakietka. No i kapselek. Ale to jest super. Kurczę. Heh. Tu mamy fajny sygnał. I wykopany. Chyba PRL. A jak 1 złoty. Teraz mam 5 groszy i to chyba będzie <clears throat> ostatnia moneta, jaką dzisiaj wykopię. Wykopałem, dojdę do pomostu i trzeba wracać do domu. Ja już przebrany, a po pierwszym kopaniu w sumie takie fanciory wyszły. Kilka współczesnych, 5 PRL, 4 PRL. Fajnie, bo tutaj ten fenol wyszedł. No i to jest w ogóle fajne. Nie wiem, co to jest. Polski Fiat 126P. Jakiś emblemacik, przypinka. Nie mam pojęcia. Fajna sprawa. No i mamy jeszcze ten kolczyk. A, jakaś nierdzewna. Także po pierwszym kopaniu jest. Jeszcze mam zamiar tutaj przyjechać na dniach. No i co? I widzimy się za chwilę przy następnym kopaniu w wodzie. Oby coś było lepiej. <laughs> No ale jeżeli PRL wychodzą, no to raczej to jeziorko nie było aż tak czyszczone. Może jeszcze jakieś tam fanty się skrywają. Zobaczymy. No i mamy pierwsze sreberko chyba. Już zaraz wam pokażę, tylko ja wyjmę z sita, a mam kamerkę na szyi.
O, dobra. Jestem, ale to jakiś odpust jest. I tam właśnie zaczyna napieprzać deszcz. Także super, elegancko. Miłego dnia. Drugi sygnał. Ja już widzę, że to jest jakiś pierścioneczek. Ale nie mam jak tego nagrać. I to chyba jakiś szajs metal jest. No, niestety. <laughs> Ale biżuteria jest. Dobra, ja muszę założyć sobie tą kamerkę na głowę i jak człowiek nagrywać, bo nagrywam jak jakiś paralityk chyba. No. Do następnego sygnału. I ogólnie dalej pada, no nie? Jest burza, ale jak zobaczę pioruny, to wychodzę. I w sitku mamy 10 groszy. Tu mam ekstra sygnał. Zobaczymy, co będzie. 85 bijek wściekłe. Albo PRL, albo nie wiem. No i mamy... Co my mamy? PRL-a. Dzięki bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Mamy kolejną bozię. I dalej pada. Pada coraz gorzej. Ale dobra. I tym razem mamy kawałek czegoś. Przestaje padać. Miałem wychodzić. Jeszcze trochę grzmi. Może mi jaja spali, ale nie nastawiam się na to, także kopiemy dalej. I grosik. Grosik na szczęście. Dobra, wykopane. Dobra, już widzę tego PRL-a. No ale dobrze, że PRL wychodzą. Tu jeszcze jakaś folia. Widzę tego PRL-a. Kaszub dla ciebie. Dziękuję.
I kolejna moneta do kolekcji. 2 grosze. I mamy kolejny pierścionek. No i niestety też szajs metal. Szkoda, bo szkoda, ale jest. Biżuteria to biżuteria. Super. Tu mamy jeszcze jeden sygnał w ogóle. Spróbuję go kopnąć na żywo. Chociaż nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Ta, wyszedł gwóźdź. Elegancko. Czyli można powiedzieć, że Deus dobrze separuje. <laughs> Mam łańcuszek, tylko byleby go nie zgubić. I to sreberko, i to duże sreberko. O kurwa, czaki. Uuu, patrzcie na to. Ale strzał. Uff. <laughs> Ja cię kręcę elegancko. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Ale strzał. Piękny. Ewidentnie muszę sobie zrobić sito, bo tu z takiego mułu wyciągać takie rzeczy to nie jest zbyt przyjemne. Dobra, jak znajdę, to wam powiem, co było. Widzicie te serduszko? Ja też je widzę, ale nie wiem, co to jest. No, kawałek bransoletki. A chyba nie rdzewka, tak mi się wydaje. Ha, super. <laughs> No. Wychodzą fanty. Jaka nierdzewka? To jakiś odpust. Szajs. No, ale jest. To jest to. To lubię. <laughs> 1 grosz. I mamy kolejną dwójeczkę. Nawet dwie dwójeczki mamy. Także super. Widoczek na jeziorko. I widoczek na fanty. Ale może zaczniemy od PRL-i. Kilka było. Kilka współczesnych monet też. Z 7-8 zł. 9 widzę nawet. Dwa medaliki. Jakiś tam szajs pierścionek. Kawałek bransoletki.
No i standardowo mega, mega fancik. Mi się on bardzo podoba. 925. Ładny, ładny łańcuszek. <laughs> Także dzięki śliczne, że byliście. No i jeszcze zaraz sobie pogadamy. Pozdrawiam. No i dotrwaliśmy do końca. A jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to nie wszystko. Wystarczy jedno kliknięcie suba, a w gratisie dostajesz kolejny film już wkrótce. Siemano, trzymajcie się, hej!